Witam w następnym dodatku, tym razem do misji Akcja w Saint Martin. Proces tworzenia dialogów. Od pomysłu do wykonania, tworzenie postaci i historii jest złożonym procesem. Podstawą historii są rzeczywiste wydarzenia z drugiej wojny światowej. Zatem ogólny zarys został wykonany przy współpracy głównych projektantów. Scenarzysta Michael Newman i kierownik historyczny John Antal omawiają zgodność scenariusza z prawdą historyczną. Scenarzysta Michael Newman omawia projekt z głównym projektantem poziomów Erikiem. Podczas tworzenia gry scenarzyści są w stałym kontakcie z projektantami poziomów. Ponieważ opowieść musi zostać połączona z misjami, konieczne jest też stworzenie odpowiednich animacji. Oprócz zaplanowanego tekstu tworzony jest także system dynamicznych dialogów. Każda postać otrzymuje głos odpowiedni do swej roli. Tutaj programista Ryan Conlon łączy zdania wypowiadane przez postać z jej zachowaniem w grze. Gdy tekst jest gotowy, a głosy postaci zostały przydzielone, rozpoczynają się nagrania w studio. Przeważnie planują się kilka sesji nagraniowych, dzięki czemu możliwe jest dodanie nowych fragmentów, zgranie w czasie i naniesienie innych poprawek na pierwsze zaimplementowane. Ach, nie zdążyłem. <laughs> Zaimplementowane w grze nagranie. Kierownik nagrań David McGarry przycina i poprawia dialogi, które zostaną użyte w grze. Ponieważ Brothers in Arms są dziesiątki tysięcy linii tekstu mówionego, proces edycji wymaga pracy wielu operatorów i zajmuje setki robotogodzin. Roboczogodzin. Sorry. Aby usta postaci poruszały się w odpowiedni do mówionego tekstu sposób, końco... sposób, końcowa ścieżka nagraniowa jest analizowana przez skomplikowany program. Program ten obserwuje kształt fali i podejmuje decyzję co do tego, jak muszą się ułożyć ludzkie usta, by wydać tego rodzaju dźwięk. Gdy edycja audio oraz synchronizacja ruchu ust zostają ukończone, projektanci poziomów mogą zacząć wprowadzać dialog do gry. Tutaj projektant Dorian Gorski pracuje nad zatrzymywaniem i zgraniem w czasie sekwencji dialogowych w grze.
Ostatnim krokiem jest końcowe miksowanie. Inżynier dźwięku David McGarry wsłuchuje się w końcową implementację dźwięku i poprawia poziom sygnału oraz jego dynamiczne zmiany, takie jak wyciszenie dalszych odgłosów, pogłos tła, efekt Dopplera i inne, aby gra brzmiała tak, jak prawdziwa walka w Normandii. Pistolet maszynowy M trzy. Smarownica. Pistolet maszynowy M trzy zwany smarownicą został przydzielony żołnierzom Armii Stanów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Żołnierze przezwali tę broń w taki sposób, że ze względu na jej specyficzny wygląd i konstrukcję, zawierającą olej do smarowania broni w, u nasady uchwytu. M trzy, a następnie ulepszony M trzy A jeden z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został opracowany i był wytwarzany przez korporację General Motors. Niewielki rozmiar broni sprawiał, że nadawała się ona idealnie dla czołgistów oraz żołnierzy piechoty zmechanizowanej. Zaprojektowana jako tani substytut dla pistoletu maszynowego Thompson, broń ta okazała się wytrzymała i niezawodna w boju. Konstrukcja oparta została na systemie odrzutu zamka swobodnego, co pozwalało na uzyskanie szybkostrzelności od trzystu pięćdziesięciu do czterystu sześćdziesięciu pocisków na minutę. M trzy A jeden wyposażony był w wysuwaną kolbę, magazynek na trzydzieści naboi, wbudowany pojemnik na olej z aplikatorem, a także osłonę komory wyrzutowej chroniącą zamek przed zabrudzeniem. Ponadto kolba służyła jako klucz do odkręcania lufy, przyrząd do ładowania magazynków przy pomocy wygiętej w kształcie litery L końcówki i urządzenie do czyszczenia przewodu lufy. Wszystko w broni. No i tu chyba te miasteczko, materiały. Wyjątki ze scenariusza, w których podpułkownik Cassidy przedstawia Hartsockowi cel misji, jakim jest zdobycie środków opatrunkowych dla rannych żołnierzy. Marshall, poszedłeś za podpułkownikiem Cassidym do punktu dowodzenia. Hartsock. Tak jest, chciałem dowiedzieć się, gdzie jest Baker. Chyba trochę zboczyłem z drogi. Doyle prowadzi Hartsocka do zabudowań, w których leży kilku rannych. Ledwo obandażowani leżą na podłodze i wyraźnie cierpią. Doyle, dobra, oto złe wieści. Jakaś przerwa, porządnie oberwali. Jakaś przerwa, bez środków opatrunkowych. Przerwa i przygnębiony. Nie wygląda to dobrze. Cassidy. Friar był z nim. Słyszałem, że Szwaby mają tymczasowy punkt opatrunkowy w kościele w Saint Martin. Przynieś tyle plazmy i bandaży, ile znajdziesz. Potrzebujemy ich natychmiast, kapralu. Ci ludzie nie mogą czekać.
Ten fragment oficjalnego meldunku pobitewnego opisuje rozpaczliwą sytuację, w jakiej był Cassidy, gdy jego punkt dowodzenia ponosił coraz większe straty, a środki opatrunkowe wyczerpywały się. Kilka minut po tym, gdy Choi się oddalił, noszowi przynieśli jednego człowieka postrzelonego ponad sercem, innego z postrzałem obu nóg, a także porucznikiem Elmerem Brandenbergerem, który prowadził walki w rejonie X Y Z. Granat albo potykacz wybuchł obok jego ramienia, które zostało strzaskane i poszarpane. Powiedział, że zajęto dwie grupy budynków i dodał: bardzo przepraszam, że oberwałem. Nie wykonałem swojej roboty jak należy. W tym momencie dotarł kolejny goniec, donosząc, że żołnierzom w zabudowaniach kończy się amunicja. Rannych przekazano sierżantowi medycznemu, yy, Forbesowi. Powiedział, że zostały mu tylko dwie jednostki plazmy i spytał: mam je podać temu z postrzałem nad sercem, czy Brandenbergerowi? Szeregowy i tak może umrzeć. Brandenberger ciężko krwawi i zapewne umrze, jeśli jej nie dostanie. Cassidy podjął szybką decyzję. Ten fragment przedstawia też sytuację Cassidy'ego oraz jego decyzję o wysłaniu żołnierzy po środki opatrunkowe. Sierżant Forbes podszedł do dowódcy, powiedział, że próbował powstrzymać krwawienie Brandenberga, ale bez powodzenia. Kość była strzaskana, a ramię trzymało się tylko na kilku kawałkach mięsa. Nie mógł opatrzyć rany kompresami, nie miał plazmy. Wydawało mu się, że pamięta, jak przechodził koło pakunków, które wyglądały jak zapasy medyczne. Porucznik Evers wrócił ranny i w ciągu godziny kapitan Fitzgerald, wciąż na granicy śmierci, wraz z innymi rannymi z Fauquier zostali położeni na wozie. W okolicy porozrzucane były ładunki z zaopatrzeniem, więc Cassidy wysłał swoich ludzi, by wśród nich znaleźli coś przydatnego. I ostatni materiał, sierżant Matt Baker. Trzecia drużyna, sierżant Mike, Matt Baker. Matt Baker jest synem kapitana Josepha i Julii Bakerów. Urodził się w Fort Benning w stanie Georgia dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Jego rodzice rozwiedli się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym, gdy Matt miał zaledwie cztery lata. Julia pochodziła z zamożnej rodziny i wojskowe życie jej nie odpowiadało. Kapitan Baker cały czas dostawał przydziały w różnych miejsc-, w różnych miejscach świata. W Stanach Zjednoczonych, w Panamie i Chinach. Matt Baker dorastał w Saint Louis, swojego ojca znał tylko z listów i sporadycznych wizyt.
W liceum Matt zaprzyjaźnił się z George'em Risnerem, obaj zaciągnęli się do wojska dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, dzień po ukończeniu szkoły. Na podstawowe szkolenie trafili, trafili razem i obaj zamierzali zostać spadochroniarzami. Niestety George złamał nogę podczas szkolenia i został przesunięty do innych grup treningowych. Matt zgłosił się na ochotnika do wojsk spadochronowych, szkolił się w Fort Benning, aż w końcu został przydzielony do pięćset drugiego Pułku Piechoty Spadochronowej należącej do sto pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej. Dwa tygodnie przed inwazją sierżant Saunderson, dowódca trzeciej drużyny trzeciego plutonu, złamał nogę podczas skoku ćwiczebnego. Dowódca plutonu Mac Hasey awansował kaprala Matta Bakera na sierżanta i przydzielił dowództwo trzeciej drużyny. I to tyle w dodatku. Dzięki za uwagę.